Jestem szczęśliwy.
Widziałem. Dobrze.
Pierwszy dzień dzisiaj. Dzięki panu. Panie doktorze. Kocham pana, panie doktorze.
Cieszę się, cieszę się, cieszę się.
Panie doktorze, jestem szczęśliwy dzisiaj.
Panie Romualdzie. Cholera, znowu te okulary. Panie Romualdzie, przepraszam, bo ja tu...
To było to, panie, okulary, panie doktorze.
O, tak jest. Panie Romualdzie, teraz bardzo proszę, proszę taką chwileczkę dla medycyny.
Proszę nie badać, czuję się zdrowy.
Niech pan nic nie mówi. Niech pan głęboko oddycha, proszę.
Mogę oddychać pełną piersią.
Bez mówienia.
Jestem zdrowy, mogę wracać.
Ja rozumiem, że pan jest zdrowy, ale to my tu decydujemy, kto jest zdrowy.
To było piękne.
Pan oddycha tak, spokojnie.
Dzień jest piękny, życie jest piękne, panie doktorze, czuję się świetnie, mogę wracać.
Teraz. Panie Romualdzie, jest pan pacjentem i bardzo, bardzo pana proszę.
Jestem zdrów. Pacjentem to ja byłem. Dziś jestem człowiekiem.
Jak człowiek człowieka pana proszę. Zamknij się pan i oddychaj.
Ajajaj.
Dobrze, teraz fale mózgowe.
No jak fale, prawda?
Proszę się nie odzywać, panie Romualdzie.
Dobrze.
O, dobrze.